Ruszyły! Baritone dobrze przyjął start, Enter Emizar bardzo słabo. Z jednego konia jeździe spadł. Prowadzi stawkę Trim, tutaj dobrze Kapitan Aragorn, wszystko razem blisko. Prowadzi Super Quick, na drugiej pozycji galopuje Trim i ta para ma przewagę nad resztą stawki. Super Quick i Trim na czele. Enter Emizar daleko w odstępie, razem Super Quick i Trim. Na dalej Baritone, blisko galopuje Invicta Varsavia, tam na tych pozycjach dalszych konie galopują mocno, mocno zgrupowane. Super Quick na czele, na drugiej pozycji Trim, na trzeciej tam poprawiła Invicta Varsovia, ale w tej chwili stawka się, szczególnie czołówka, mocno, mocno zgrupowała. Tutaj przy bandzie bardzo dobrze galopuje Invicta Varsovia i wyjście na prostą wyprowadza Super Quick, jest na czele, bardzo blisko Crucis Ebi i na razie ta para ma przewagę nad resztą stawki. Również bardzo dobrze finiszuje Invicta Varsavia. Ale tutaj do walki włącza się Kapitan Aragorn i on w tej chwili jest na czele. Kapitan Aragorn jest pierwszy, do celownika jeszcze zostało jakoś 150 metrów. Walka Kapitan Aragorn, Crucis Ebi, Invicta Varsavia, ale na czele jest Kapitan Aragorn przed Invictą Varsavią w celowniku.